W sierpniu 1930 roku udostępniono mieszkańcom Białogardu nową atrakcję w postaci ogrodu skalnego. Ogród mieścił się koło stadionu miejskiego w pobliżu rzeki Liśnicy. W centralnym miejscu wznosiło się niewielkie wzgórze otoczone podwójnym granitowym murkiem. Prowadziły do niego kamienne schody umieszczone z czterech stron wzniesienia. Na szczycie znajdowała się kamienna rzeźba autorstwa Joachima Utecha. Mierzący około 2,5 metra posąg przedstawiał postać Flory, rzymskiej bogini wiosny i kwiatów. Oglądany od tyłu przybierał postać sędziwego starca z brodą symbolizującego zimę. Według autora taka forma pomnika miała przypominać o nieustannym przemijaniu i cykliczności pór roku. Dodatkowo teren obsadzono różnorodną roślinnością, która zapewniała miejscu wyjątkowy charakter. Po wojnie ogród został zaniedbany i zapomniany. Losy pomnika pozostają nieznane.